Witamy na kanale Płotki na Gorąco dwadzieścia cztery H. Znamy go z oficjalnych przemówień w Organizacji Narodów Zjednoczonych i historycznych spotkań z papieżem. Widzimy go na co dzień w Pałacu Prezydenckim, w otoczeniu flag i w blasku fleszy. Ale kim tak naprawdę jest Karol Nawrocki, gdy gasną światła kamer, a ciężka kurtyna wielkiej, światowej polityki wreszcie opada? Właśnie teraz na światło dzienne wyciekły nowe, niesłychane wieści o jego życiu prywatnym. O co tak gorąco prosił dziennikarzy, by mu tego nie zabierali? Gdzie znika, by uciec od niewy presji najważniejszego urzędu w państwie? I co jego absolutnie tajna, zaskakująca pasja mówi o nim jako o człowieku i jako o przywódcy narodu w tych niezwykle trudnych czasach? Karol Nawrocki wyszedł ze zwycięstwem w czasie tegorocznych, niezwykle emocjonujących wyborów prezydenckich. Jego droga na najwyższy urząd w państwie nie była łatwa. Różnica głosów między nim, kandydatem wspieranym przez Prawo i Sprawiedliwość, a jego głównym rywalem, kandydatem Koalicji Obywatelskiej, Rafałem Trzaskowskim, była dosłownie znikoma. Tym bardziej więc ostateczny wynik głosowania wywołał ogromne, często skrajne emocje wśród Polaków, dzieląc naród na dwa, niemal równe obozy. szóstego sierpnia tego roku polityk został oficjalnie zaprzysiężony na następcę Andrzeja Dudy. W towarzystwie swojej żony, Marty Nawrockiej, wypowiedział uroczystą przysięgę w sali Sejmu, a później, razem z najbliższą rodziną, udał się do Pałacu Prezydenckiego. To właśnie wtedy, w przeciągu zaledwie kilku chwil, ich dotychczasowe życie wywróciło się do góry nogami. Prywatność, anonimowość i spokój stały się dla nich jedynie wspomnieniem. Polacy już od prawie dwóch miesięcy z ogromnym zainteresowaniem obserwują, jak nowy prezydent radzi sobie w nowej roli i z nowymi, niezwykle wymagającymi obowiązkami. Nadal jednak, co jest zrozumiałe, niewiele wiadomo na temat jego życia prywatnego, jego pasji i sposobów na radzenie sobie ze stresem. Aż do teraz. Na jaw wyszedł właśnie szczegół, który on sam, jak się okazało, z całych sił chciałby zachować w tajemnicy. Gdy dziennikarz poruszył ten temat, prezydent od razu zaczął się bronić przed udzieleniem pełnej odpowiedzi, co tylko podsyciło ciekawość opinii publicznej. W ostatnim czasie byliśmy świadkami prawdziwego maratonu dyplomatycznego Karola Nawrockiego. Seria jego zagranicznych podróży pokazała, że od pierwszych dni swojej prezydentury zamierza on prowadzić niezwykle aktywną politykę międzynarodową. Na początku września prezydent odwiedził Biały Dom, by przeprowadzić kluczową rozmowę z prezydentem Stanów Zjednoczonych, Donaldem Trumpem. Zaraz potem poleciał do Włoch, gdzie spotkał się nie tylko z najważniejszymi reprezentantami włoskiej władzy, ale także udał się na historyczną audiencję do Watykanu, by spotkać się z głową Kościoła katolickiego, papieżem Leonem czternastym. Następne w kolejce były Niemcy, gdzie prowadził trudne rozmowy z naszymi zachodnimi sąsiadami. Później prezydent wrócił do kraju, ale nie na długo. W końcówce miesiąca ponownie udał się do Stanów Zjednoczonych, by tym razem wziąć udział w obradach O N Z w Nowym Jorku. Miał tam szansę przemawiać przed światowymi liderami, a jego mowa, pełna gorzkich i mocnych słów, odbiła się szerokim echem na całym świecie. Świat zmienił się całkowicie od czasu rosyjskiej inwazji na Ukrainę.
Zostaliśmy brutalnie wybudzeni z błogiego snu o świecie końca historii. Granice państwowe przestały być nietykalne, a międzynarodowe prawo zaczęło być traktowane jak sugestia, a nie jak reguła. Rosyjska inwazja na Ukrainę to nie tylko najpoważniejszy konflikt od drugiej wojny światowej. To także punkt zwrotny. Dotychczasowy ład międzynarodowy kruszeje na naszych oczach, mówił podczas swojego przemówienia, rysując niezwykle ponury, ale i realistyczny obraz współczesnego świata. Teraz, po tym dyplomatycznym maratonie, prezydent wrócił do Polski i wydaje się, że w jego napiętym kalendarzu wreszcie znalazło się kilka wolnych chwil. Czym w takim momencie, po tak intensywnym wysiłku, zajmuje się głowa państwa? Jak regeneruje siły i szuka wytchnienia? Okazuje się, że ta informacja nie miała zostać ujawniona. To miała być jego prywatna tajemnica. Karol Nawrocki w ostatniej, niezwykle szczerej rozmowie z Super Expressem otworzył się nieco na temat swojej codzienności i czasu prywatnego. Stanowisko prezydenta wymaga od niego ciągłego, dwudziestoczterogodzinnego zaangażowania, ale polityk, jak każdy człowiek, znajduje także czas na własne przyjemności. Okazuje się, że w wolnych chwilach, których ma jak na lekarstwo, uwielbia oddawać się sportowym aktywnościom. To właśnie wysiłek fizyczny pozwala mu oczyścić umysł i zregenerować siły. Jego pasjami stały się regularne treningi na siłowni oraz, co jest znacznie bardziej zaskakujące, jazda konna. Można się realizować na wiele sposobów, na przykład jeździć konno, przyznał skromnie, jakby zdradzając sekret, którym nie do końca chciał się dzielić. Dziennikarz, wyczuwając ciekawy temat, od razu chciał dowiedzieć się więcej. Zaczął dopytywać, jakie szlaki jeździeckie wybiera głowa państwa, gdzie znajduje się jego ulubiona stadnina, gdzie można go spotkać w siodle. I właśnie wtedy Karol Nawrocki postawił twardą granicę. Te kwestie, jak stanowczo oświadczył, woli zachować w absolutnej tajemnicy. Jego reakcja była niezwykle wymowna. Z uśmiechem, ale i z żelazną konsekwencją w głosie, uciął temat, tłumacząc, dlaczego tak bardzo zależy mu na dyskrecji w tej jednej, jedynej sprawie. Tego nie powiem. Inaczej nie dalibyście mi spokoju i nawet to byście mi zabrali jako dziennikarze. Te słowa, choć wypowiedziane w formie żartobliwej riposty, są w rzeczywistości niezwykle gorzkim i smutnym komentarzem na temat ceny, jaką płaci się za bycie na świeczniku. To manifest prawa do prywatności, do posiadania swojego własnego, choćby najmniejszego, skrawka świata, do którego nie mają dostępu kamery, mikrofony i wścibscy dziennikarze. To prośba o uszanowanie tej ostatniej, niezwykle cennej przestrzeni, która pozwala mu, choć na chwilę, przestać być prezydentem, a stać się po prostu Karolem. Człowiekiem, który w samotności, w kontakcie z naturą i w siodle, szuka spokoju i wytchnienia od przytłaczającej odpowiedzialności, jaka na nim spoczywa. Prezydent Polski, mimo olbrzymiej, niewy ilości obowiązków, wciąż znajduje więc czas na własne przyjemności. Wyobrażacie sobie zobaczyć go pocącego się na siłowni albo galopującego na koniu przez leśne ostępy?
Te obrazy, tak odległe od oficjalnego wizerunku polityka w garniturze, pokazują nam jego ludzką twarz i być może zdradzają więcej na temat jego charakteru niż setki oficjalnych przemówień. Pokazują człowieka, który ceni sobie dyscyplinę, siłę, ale także wolność i kontakt z naturą. Człowieka, który w świecie pełnym zgiełku i chaosu potrafił odnaleźć swoją własną, cichą przystań. I jest zdeterminowany, by bronić jej za wszelką cenę. A wy co myślicie o tej tajnej pasji prezydenta? Czy osoby publiczne powinny dzielić się każdym aspektem swojego życia, czy też mają pełne prawo do zachowania swoich sekretów? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podoba wam się taka dogłębna analiza, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Udostępnijcie ten film, by inni też mogli dołączyć do tej ważnej dyskusji. Dzięki i do zobaczenia.